Wszyscy pamiętają kabaret Boba Fosse'a. Tak to się niewinnie zaczęło. Blask słońca w czas letni ogrzewa łąkę. Jelonek przez cichy las mknie. Tak, tak brzmią słowa tej niegroźnej pioseneczki. Zielona gałązka lipowa jest gięta przez wiatr, a toń morską ozłoci nasz ren. Zupełnie niegroźnie, wręcz poetycznie. Ale za chwilę wstanie nasza chwała i przyszłość będzie należała tylko do nas. Ale dzieciątko w kołysce przecież śni niewinnie, a kwiat pszczołę wziął w swoje ramiona. Ale już wkrótce przyszłość będzie należała tylko do nas. I tylko nasz będzie przyszły dzień. Matko i Ojcze, i nasza Ojczyzno, daj nam znak, czy już mamy iść zdobywać przyszłość tylko dla nas. Bo kiedy wstanie jutrzejszy dzień, świat będzie należał tylko do nas. Tomorrow belongs to us, tomorrow belongs to me. Śpiewa ten miły, kulturalny.